Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj trener Marciński. Zapraszam na omówienie siedemnastej kolejki Fantasy Premier League i pokażę mój skład na kolejkę osiemnastą. Przedstawię plany na dziewiętnastą kolejkę. Zapraszam serdecznie. Życzę wszystkim oczywiście na początku e, wszystkiego dobrego w drugim dniu świąt. E, ja kolejkę siedemnastą zakończyłem z zieloną strzałką, minimalną, bo minimalną, ale najważniejsze, że tendencja spadkowa została zatrzymana. E, w tym momencie mój rank to jest milion siedemset dwadzieścia trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt osiem. No i zobaczmy sobie, co się wydarzyło w tej kolejce. Mój wynik w tej kolejce to jest osiemdziesiąt punktów. Zacznijmy od ataku. Erling Haaland trzydzieści dwa punkty na kapitanie, czyli, czyli podwojona szesnaście. Dwa gole, asysta, bonus. Ehm, powiedzmy fajnie, że mamy go na kapitanie, ale z drugiej strony to tutaj akurat jego e, wynik spowodował mój spadek, ponieważ dużo osób miało go na triplu, e, więc ten mój, bo to jest chyba taki sam wynik albo bardzo podobny jak ja miałem go na triplu, e, więc dla mnie średnio korzystne, że, że ludzie też trafili, y, inni, inni gracze też trafili tutaj w potrojenie Haalanda. E, więc dobrze, że miałem go na kapitanie, chociaż niedobrze, że akurat tyle osób też trafiło dla mojego, dla mojego ranku. E, Jean-Philippe Mateta, e, Crystal Palace, wysokie baty z Leeds. Mm, to jest mecz, w którym się pożegnamy z panem Matetą, e, więc, e, więc tutaj jakby jego słaba forma już tutaj, jeżeli on z Leeds nie jest w stanie tutaj zrobić, to znaczy generalnie całe Crystal Palace zagrało średnio w tym meczu, ale, ale w ogóle Mateta nawet jak dochodzi do sytuacji, no to, to on uderza bardzo niecelnie, jakiś tak, tak wszystko jakby był, jakby był zmęczony, wszystko się od niego odbija, więc, więc generalnie z Matety się wycofuje. E, cierpliwość popłaciła w przypadku Nicka Woltemade. W zeszłej kolejce strzelił bramkę, ale samobójczą, a w tej kolejce e, dwie bramki przeciwko Chelsea, e, trzy punkty bonusowe, więc, więc bardzo fajnie. Tutaj akurat cierpliwość wynagrodziła mnie i, i dobre punkty tego zawodnika. Morgan Rogers, którego kupiłem, również dwie bramki, bardzo niski wskaźnik expected goals, no ale gość po prostu konkretnie uderza z miejsc, w których wcale ten wskaźnik nie jest jakiś super, te szanse nie są super wysokie. Piękne bramki, dwa gole przeciwko Manchesterowi United, trzy punkty bonusowe, więc też bardzo ładny transfer. Wilson, no niestety mm, kupiłem go i po serii świetnych tutaj występów tym razem nic tutaj specjalnego nie pokazał. Blank, Bukayo Saka tak samo, Arsenal zwyciężył jeden zero z Evertonem, ale tutaj mieliśmy Blanka i Foden tak samo kupiony przeze mnie, e, przestał robić dwucyfrówki, tak jak w każdym meczu. To jest na pięć ostatnich meczów jedyny mecz bez dwucyfrówki, to jest właśnie ten, w którym został kupiony, no ale to jest oczywiste, że on tych dwucyfrówek nie będzie robił w nieskończoność. E, Timber z czystym kontem, sześć punktów, Guehi, Henderson niestety Mm, Henderson zero, Guehi jeden, tutaj wysoki, wysoka porażka z Leeds. Chalobah trzy punkty, dwie bramki stracone przez, właśnie przy strzałach Woltemade, ale za to chociaż wbił Defcony, e, więc zawsze coś tam mój coachik zrobił na plus. Więc osiemdziesiąt punktów. E, w tym momencie jestem sto dziewięćdziesiąty trzeci w naszej legendarnej lidze F P L. Nasz lider, front gaśnicowy Adam Tomaszewski miał następujący skład: siedemdziesiąt dwa punkty w bramce Raya, siedem punktów dalej Chalobah, Virgil, O'Reilly, Cash, w pomocy Bruno Fernandes, Foden, Rice, Saka i w ataku Thiago i Haaland na kapitanie. Tak wygląda skład naszego lidera. Gratulujemy. Jeśli chodzi o, o formę zawodników, kto teraz, kto teraz wymiata, kto jest na topie, kto w ostatnim czasie dobrze punktuje, zobaczmy sobie, jak to mniej więcej wygląda. W tym momencie, e, jeśli chodzi o formę, e, w ostatnim czasie na pierwszym miejscu jest Phil Foden, który pomimo tego, że teraz zblankował, to mimo wszystko forma jedenaście sześć. Drugi jest Haaland dziewięć cztery, kolejny jest Bruno Fernandes, który no, tutaj jest wysoko, ale, ale doznał kontuzji, zagrał tylko czterdzieści pięć minut w meczu z Aston Villą, więc jego nie można brać pod uwagę przy budowaniu składów. Wilson dobrze grał, ale tutaj jest jeszcze jakaś, jakaś tam, jakiś znak zapytania, to było stłuczenie. Pod pewnym znakiem zapytania stoi jego występ w najbliższym meczu. Calvert-Lewin jest po prostu w niesamowitej formie. To jest raz, dwa, trzy, cztery, piąty mecz pod rząd z, z golem co najmniej, teraz dwie bramki zdobył, więc naprawdę w mega gazie jest Calvert-Lewin. Dalej jest Rogers, Ekitike, Chalobah, Gvardiol, Lewis Potter, Matheus Nunes, Bukayo Saka czy De Cuyper, więc tak wyglądają gracze, którzy aktualnie są w najlepszej formie. No i, i co, przejdziemy teraz do planów moich na najbliższą kolejkę. Ja w tej kolejce, tak jak zapowiadałem wcześniej, zagrałem sobie free hita, <clears throat> bo zostały dwie kolejki, więc trzymałem, trzymałem te chipy. Mój plan był taki, żeby być gotowym po prostu na sytuację, że nie wiem, że Haaland wypada na przykład na jedną kolejkę, że po prostu inni nie mają chipów, a ja sobie elegancko e, free hitem wszystko załatwiam, albo wildcard odpalam, jeżeli to by było coś grubszego, ale nic takiego się nie wydarzyło, więc dojechałem do przedostatniej w tym roku i ostatniej kolejki z dwoma chipami, więc zagrałem w przedostatniej free hita. E, mój plan jest taki po prostu za powiedzmy mm, nastawiłem się na grę przeciwko drużynom z dołu tabeli po prostu, tak? Więc no, najsłabszą drużyną w lidze obecnie jest Wolverhampton Wolves, e, więc potroiłem sobie Liverpool. Ten Liverpool jakoś super świetnie nie gra, dlatego z ataku wziąłem tylko Ekitike. E, Wirtz teoretycznie jest do gry, ale, ale też jakby tam z wypowiedzi Slota czułem, że tak no jest, bo musi być dostępny, więc na pewno Ekitike i stwierdziłem, że, że tutaj pójdę po prostu w podwojenie defensywy Liverpoolu, czyli Alisson na bramce i Virgil van Dijk w defensywie, no to jest moje potrojenie Liverpoolu.
Kolejna drużyna, na którą się uparłem, to będzie Burnley. Burnley gra z Evertonem, więc potroiłem sobie Everton. Everton całkiem nieźle postawił się Arsenalowi. Arsenal musiał się naprawdę napocić, żeby tą jedną bramkę przeciwko nim zdobyć. Więc podwoiłem defensywę Evertonu, Tarkowski i Keane, a w ofensywie postawiłem na Jacka Grealisha, więc zobaczymy, jak to potrojenie zadziała. Kolejna drużyna z dołu tabeli, to znaczy teoretycznie kolejną powinien być West Ham, bo on jest, jeżeli dobrze tutaj pamiętam, trzeci od końca, ale, ale Fulham mnie nie przekonało w tym meczu poprzednim. Wilson jeszcze na żółto zaczął się świecić, więc pominąłem tę drużynę i potroiłem sobie Manchester City, które gra z będącym tuż nad strefą spadkową Nottingham Forest, więc oczywiście Haaland na kapitanie, Foden, no i tutaj wziąłem Cherkiego, chociaż w pierwszym składzie miałem tutaj Wilsona, ale, ale sam występ Wilsona mnie nie przekonał i do tego jeszcze, jeszcze jakiś tam znak zapytania, więc tutaj potroiłem sobie w ten sposób City. I dwóch zawodników, których aż tak mocno nie brałem pod uwagę właśnie kalendarza, chociaż troszkę też, ale już nie tak, że z dołu samego tabeli. Nick Woltemade po dwóch golach strzelonych przeciwko Chelsea, no to zgodnie z teorią Ruda van Nistelrooya gole są jak końcówka keczupu w butelce, że jak już poleci jeden gol, to polecą następne, więc dałem Woltemade po dublecie z Chelsea, żeby, żeby zagrał przeciwko Manchesterowi United, który też ma swoje problemy, tak, będzie grał bez Bruno Fernandesza, dopiero co przyjął, znaczy nie teraz, ale w poprzedniej kolejce jeszcze wcześniej cztery gole od Bournemouth, więc liczę, że Woltemade utrzyma tutaj właśnie formę i jak już będzie strzelał, to seriami. No i też, żeby nie mieć, żeby nie pominąć totalnie Arsenalu. Arsenal grał w tygodniu też mecz z, z Crystal Palace, który wygrał w rzutach karnych w, w krajowym pucharze, w sensie w, w Carabao Cup chyba, tak, więc, więc chociaż jednego zawodnika, Bukayo Sakę, który wszedł na dwadzieścia minut w tym meczu, więc, więc na pewno zacznie, na pewno no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zacznie mecz z Brighton w pierwszym składzie, więc sobie chociaż jednego zawodnika z lidera obecnego zostawiłem. Więc tak wygląda mój free hit. Na ławce bez szału tu nic nie zmieniałem, zostawiłem sobie tylko Stacha na wypadek, gdyby ktoś nie zagrał, no to on tutaj piękną bramkę załadował przeciwko Crystal Palace z rzutu wolnego, więc zostawiłem go sobie, żeby jakby co mieć kogoś tutaj, kto, kto wspomoże mój skład, jeżeli coś by wypadło. Więc tak wygląda moja ekipa free hitowa na, na tą najbliższą kolejkę osiemnastą. No i później będzie kolejka dziewiętnasta, ostatnia kolejka w tym roku kalendarzowym i w tej kolejce zagram free hita, nie free hita, <laughs> tylko wildcarda, więc, więc pewnie sobie przeanalizuję, kto jest w jakiej formie. Jeszcze raz na spokojnie spojrzymy, jak, jak optymalnie dobrać skład i tak, żeby już wejść w ten rok właśnie z tym nowym składem Będę mógł parę rzeczy przebudować, ale myślę, że taki trzon drużyny zostanie, no bo nie wydaje mi się, żebym rezygnował, nie wiem, z Haalanda, e, no z Saki raczej nie, teraz Ekitike e, pojawia się w mojej drużynie i Ekitike e, wrzuciłem jeszcze przed zagraniem free hita, tak, więc y, jeżeli nic tutaj nie pomieszałem, no to Ekitike wróci do mojego składu, tak, bo nie chciałem go mieć tylko na free hicie, więc zrobiłem tak, że najpierw zrobiłem transfer Ekitike za Matetę i dopiero potem zagrałem free hita, więc jeżeli nic nie pomieszałem, to powinno być tak, że chyba Ekitike mi wróci po, po free hicie, chyba że, chyba że jakoś źle to rozumiem. E, więc, więc Ekitike myślę też, też zostanie na dłuższy czas, e, bo Liverpool też ma to całkiem przyzwoity terminarz, teraz Wolves, potem Leeds u siebie, e, więc, więc przy kontuzji Isaka e, i jego formie, no to, to tutaj wydaje mi się optymalny raczej wybór. No i co? W takim razie życzę wszystkim e, dobrej, e, tej, do, do, dobrego tego drugiego dnia świąt i, i tutaj pozostałych dni, pozostałej końcówki roku. Więc widzimy się na kolejnym już wildcardowym nagraniu. Trzymajcie się, powodzenia w tej kolejce. Na razie, cześć!